Standardowo tak, ja zaczynam, Paweł Salamucha, od spojrzenia na wykres kontraktów terminowych FWIG20. Sytuacja jest nietuzinkowa, a czas jest magiczny, tak, bo jak przystało się mówić, że mamy do czynienia z okresem gorącego kartofla, tak, czyli za niespełna jeszcze, znaczy w zasadzie jutro mamy do czynienia z wygaszaniem opcji i kontraktów, czyli jest to okres magiczny z bardzo dużym prawdopodobieństwem wszelkiej spekulacji, tak, i odwrotów, zwrotów i tak dalej, a więc na wstępie chciałbym Was po prostu przestrzec, tych mniej doświadczonych inwestorów, żeby po prostu bardziej być ostrożnym podczas własnego inwestowania. No i przejdźmy od razu do konkretu. Widzicie tutaj spojrzenie WIG20, wykres w skali dziennej. I cóż po nim widać? Tak jak już to Wam mówiłem już wielokrotnie wcześniej, póki nie wybijemy poziomu, tutaj mi się wdarł błąd, bo zaznaczyłem 2253, ale chodziło mi o poziom 2353, 2356. Są to poziomy, przynajmniej według mnie magiczne, <laughs> ale nie dlatego, że mam jakieś skrzywienie w stosunku do tych liczb, ale chodzi mi raczej o analizę metodologią price action. To jest ta granica, która nie powinna zostać wybita, tak? Według takiej już praktycznej i standardowej metodologii price action właśnie to są takie opory, które nie powinny zostać wybite. I tutaj chciałbym nadmienić jedną rzecz, ponieważ na przestrzeni ostatnich kilku dni też dostałem sporo takich maili, SMS-ów, też telefonów <laughs> na temat tego, że no jednak te price action już nie, tam ta formacja, czekaliśmy na ten setup ponad 3-4 tygodnie, tak, i tak się nakręcaliśmy, że no będzie, już się tutaj kreuje, już się coś klaruje, a sumą summarum zrobiliśmy ruch na 50 punktów, z czego większość inwestorów zostało wyrzuconych na stop lossach sięgających 5-6 punktów, tak, zysku, tak żeby było na maklera. <laughs> No i od razu pojawiło się wielkie zażenowanie, tak, że no jak to w 3 tygodnie i nic, żadnych efektów. Słuchajcie, <laughs> to też nie, lepiej, ja powiem w ten sposób, tak trochę przekornie, tak, lepiej tak, niż miałoby was wyrzucić na stracie, <laughs> bo wtedy frustracja byłaby potrójna. A też pamiętajcie o pewnych zasadach, tak, że jeśli wyklarował się sygnał i <laughs> A jeśli wyklarował się sygnał, a dalej i nie został on dalej zanegowany, to ten sygnał dalej jest w mocy, tak? Nic się nie zmieniło. I jeśli w tym momencie dalej nie wybijemy poziomu 2353, to ja dalej twierdzę, że nie mamy możliwości wzrostu, tak? Znaczy przynajmniej nie ma możliwości szybkiego powrotu do wzrostu. Chciałbym Wam jeszcze pokazać jedną rzecz, która jeszcze bardziej może utwierdzać w tym, że taka sytuacja może mieć miejsce. Zwróćcie uwagę teraz na wykres kontraktów terminowych w skali tygodniowej, tak? Z czystym sumieniem możemy zaznaczyć dopiero 4 elementy z price action, tak? To dużo tłumaczy, ponieważ jest to jakby potwierdzenie tego, że ta fala ostatnia jest tym takim, będzie, póki nie wybijemy oczywiście. Jeśli wybijemy ten poziom, czyli ostatniego lower high, to wiadomo, że wszystko w kij dmuchał, tak? Ale póki nie wybiliśmy jeszcze tego poziomu, to nie ma mowy o powrocie do wzrostu, tak? Sygnałem tak de facto z wykresu dziennego, tak? Czyli dla tych inwestorów, którzy mimo wszystko twardo trzymają krótkie, no to w mojej ocenie no ten poziom 2353, 2356 nie powinien zostać wybity, tak? Ale i dla pewności, no to jeśli ktoś już myśli o zajmowaniu pozycji długich, to ja bym się wstrzymał do poziomu 2400, tak? 2398, tam dopiero bym rozpatrywał setupu w górę i też po spełnieniu się wszelkich warunków. Chciałbym Wam jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz. Teraz, z tego tytułu, że jest okres gorącego kartofla i tak dalej, handel przenosi się już na kolejne walory, znaczy na kolejny kontrakt, tak, notowany już na czerwcowy i przechodzimy na FW20M, nie tak jak do tej pory na H, tylko już większość, znaczy większość, jeszcze nie wiem, no bo jeszcze te obroty nie zostały tak mocno przeniesione. Wczoraj coś się wydarzyło, ale nadal jednak trzymamy się, znaczy już, no już można powiedzieć, że inwestorzy są w rozkroku, ale też inwestorzy przenieśli się na M, na te czerwcowe, tak, z terminem wygaszania. I to, co chciałbym Wam pokazać, jednak jeszcze zdecydowałem się na starym kontrakcie, tym już jutro wygasza się.
to tutaj bardzo, bardzo fajną formację harmoniczną. Ostatnimi czasy dużo tych formacji się pojawiło, tak, powstają, znaczy istnieje możliwość wykształcenia się, kilka razy podane na stronie, że coś takiego pojawiało się. W tym momencie mamy pełną wykształconą formację price action, no Jezu, przepraszam, formację harmoniczną. Bez mała moglibyśmy ją nazwać bat pattern. Tutaj jeden tylko parametr troszeczkę nam się wydłużył. I oczywiście tutaj jest jeszcze prawdopodobieństwo błędu 4 punkcików, także gdybyśmy doszli 4 punkty wyżej, to już by było perfekcyjnie. A więc jeszcze na to możemy sobie zostawić taki jakby margines błędu. Ale jeśli by ta formacja się zrealizowała i chciała zagrać, to jest bardzo fajny sygnał na to, że rynek może się odwrócić. Dodatkowo to, co Wam mówił Mariusz z Masajem podczas ostatniego webinaru poniedziałkowego, że na wczoraj była bardzo mocna data zwrotu. A więc to wszystko ładnie się zazębia, układa, ale tak jak już zawsze to powtarzam, zawsze musicie brać to pod siebie, tak? Czy się zdecydujecie zagrać jeszcze na starym kontrakcie, czy zagrać na już tych czerwcowych, to jest wasza indywidualna wola. I tak jak mówię, sprawdźcie mnie, sprawdźcie to, czy faktycznie ta formacja jest formacją, tak żebyście nie wierzyli mi na słowo. Cóż więcej, zalecam Wam spokój, tak? Nic się nie dzieje, to nie jest tak, że rynek teraz coś będzie tylko rósł, albo że teraz to tylko będzie spadał. Nie wiadomo tak naprawdę. Dobrze jest być przygotowanym na oba scenariusze, ale tak jak już podkreślałem, negacja formacji prospadkowej to jest wybicie poziomu 2353, 2356, ale sygnał do zajęcia pozycji to już jest całkiem <laughs> oddzielna bajka i w tym momencie, no wiadomo, że według metodologii price action i skali dziennej można próbować się dalej pakować na 2296, tak? Ten sygnał jest dalej w mocy, jest z doświadczenia, wiem, że tutaj będzie taki sygnał, gdzie większość inwestorów go nie będzie widziała, a więc można bardzo fajnie wejść w rynek. Już mega sygnał i nawet potwierdzony będzie na wykresie tygodniowym, to będzie ten tutaj, wybicie ostatnich minimów. Aczkolwiek jeśli ktoś ma doświadczenie i z harmonicznością i z tą geometrią rynku, to też jest logiczne zajmowanie pozycji tutaj przy wzroście z bardzo wąskim stopem, tak? Ale tutaj to chciałbym podkreślić, że to są tylko spostrzeżenia, tak? To nie jest jakby porada inwestycyjna w myśl ustawy. Ja myślę, że też chłopacy dzielimy się swoimi spostrzeżeniami na temat aktualnej sytuacji rynkowej, a więc tak czy inaczej <laughs> decyzja, a przede wszystkim konsekwencje finansowe wynikające z tej waszej decyzji pozostają po waszej stronie, tak? Na analizę już czerwcowego kontraktu będę zapraszał Was w poniedziałek. Mogę Wam tylko podpowiedzieć, że tam również pojawiła się harmoniczność. No i cóż, no, jak to się mówi, wszystkiego <laughs> za Was nie możemy zrobić, nie? Tak czy inaczej, z mojej strony na ten temat i na ten moment to wszystko. Jeśli będą jakieś pytania, to oczywiście po prezentacji śmiało będę mógł na nie odpowiedzieć.